Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj baśnie narodów ZSRR, baśnie Ukrainy, Białorusi i Mołdawii. O biedaku. Mam nadzieję, że słychać mnie dobrze. I carze kruków. Był sobie raz na świecie biedak. Nie dorobił się on w życiu niczego, prócz ciasnej chatynki, zagonka ziemi i paru chudych, spracowanych wołów. A miał do tego jeszcze żonę z całą gromadką dzieci, które wrzeszczały, piszczały i jeść wołały. Pewnego dnia wyszedł biedak z najmłodszym synem w pole. Ziemię orać zaczął. Ledwie dwie bruzdy zaorał, gdy nagle pociemniało niebo. Jakby noc miała zaraz nastąpić. Wzniósł biedak oczy do góry. Patrzy, co to za chmura przysłoniła niebo. I ujrzał nad sobą ogromnego ptaka z dziobem ostrym jak włócznia, szponami jak haki i skrzydłami, które słońce zakrywają. Wystraszył się biedak nie na żarty, a ptak usiadł na polu i zagarnął swoimi skrzydłami i chłopa, i jego syna, i woły, i pług. Lecz strach zmienił się w przerażenie, gdy ptak przemówił ludzkim głosem. Powiedz mi, no człowieku, co mam ci zabrać? Syna czy woły? Muszę przecież nakarmić czymś swoje dzieci. Mija! Tu! Weź mnie, powiedział biedak. Jestem już stary i dosyć natrudziłem się na tym świecie. Nie, odrzekł potwór. Ty nie zdasz mi się na nic. Za dużo wypaliłeś tytoniu. Twoje mięso tak przesiąknęło dymem, że może zaszkodzić moim dzieciom. Syna albo woły. Wybieraj.
Zadumał się biedak. Co tu robić? Dzieci kupa i jeśli odda syna, tak wiele nie straci, a woły tylko dwa. Jak bez nich w pole wychodzić, drzewo wozić, na chleb pracować? Niecierpliwi się ptak. Nie myśl za długo. Kogo wybierasz, odpowiadaj. I dalej, że ziemię drapać szponami. Spojrzał na nie człowiek. Syna pożałował. Co ma być, niech będzie. Nie oddam ja swego dzieciątka w te straszne pazury. Bierz woły, wyszeptał ze smutkiem. Twoje szczęście, że ulitowałeś się nad synem. Inaczej przepadłbyś sam ze swymi wołami. Tak rzecze. Wiedz też, że otrzymasz za nie godziwą zapłatę. Przyślij tylko do mego pałacu jednego ze swych synów, a dam mu wszystko, czego zażąda. A gdzie jest twój pałac? Biedak pyta. Mam pałac w górach, za zielonymi łąkami. Mija! Chodź tu! Za przepastnymi lasami, na srebrnolitej polanie. Wystarczy, by twój syn zapytał, gdzie car kruków mieszka. Mówiąc to, ptak porwał woły wraz z pługiem i odleciał. Wrócił biedak do domu ze zwieszoną głową. A gdzie woły? Żona go pyta. Opowiedział jej człowiek, co mu się przydarzyło. Żona w płacz. Co teraz z nami będzie? Jakże ma pole obrodzić, skoro nie zaorane, ziarno nie posiane? Nie płacz, matko. Starszy syn powiada, udam się do cara kruków, niech za woły zapłaci. A jeśli nie wrócę, jedna kromka chleba więcej zostanie. Łzy matczyne popłynęły strumieniem. Nie chodź nigdzie, synku. Jeszcze pożre cię ta straszna bestia. A kawałek chleba zawsze znajdzie się w domu. Lecz syn nie chciał jej słuchać. Upiekła mu matka placek, włożyła do sakwy cebuli, pobłogosławiła na drogę. I poszedł syn szukać łąk zielonych, lasów nieprzebytych, gdzie na srebrnolitej polanie pałac cara kruków stoi. Powędrował jedną Górską halę, drugą i znalazł się w gęstym lesie. Głód dojmujący poczuł. Usiadł najstarszy syn pod krzakiem. Z sakwy placek i cebulę wydostał. Ledwie zdążył pierwszy kęs do ust włożyć. A już przy nim stara, kulawa wrona skacze. Podryguje na jednej nodze. Bądź zdrów, rzecze wrona. I ty bądź zdrowa, odpowiada chłopak. Zbliżyła się wrona i prosi. Daj mi kawałek placka, jestem taka głodna. Jeszcze czego? Też jestem głodny, a końca drogi nie widać. Nic z tego. Sama sobie jadła poszukaj. A dokąd to spieszysz? Pyta wrona. Szukam polany srebrnolitej, gdzie dwór cara kruków stoi. Także chciałabym się tam dostać. Tylko mi ni skrzydła, ani nogi nie służą. Posadź mnie na ramieniu, a w zamian za to pokażę ci drogę. Jakże mam ciebie nosić, kiedy sam ledwo nogami powłóczę, odrzekł najstarszy z synów. Kulawa wrona podskoczyła, machnęła skrzydłami, uniosła się w górę i odleciała. Patrzcie ją! Powóz sobie chciała ze mnie zrobić, rozgniewał się najstarszy syn. Schował resztki placka do sakwy i ruszył na dalsze poszukiwania srebrnolitej polany i pałacu cara kruków. Lecz ni polany, ni pałacu nie znalazł. Zabłądził w lesie, wyjść nie potrafi, a biedak z żoną czekają, wypatrują synaczka, doczekać się nie mogą. Mijają dni i noce, a o nim ni widu, ni słychu. Średni syn tedy rzecze. Upiecz mi, matko, placek na drogę. Nasyp do sakwy cebuli, daj laskę dębową, pójdę, brata poszukam. A może uda mi się przy okazji odnaleźć i srebrnolitą polanę, i pałac kruczego cara, a od niego samego zapłatę otrzymać. Nie chodź nigdzie, synku, matka prosi, i bez carskiej łaski damy sobie jakoś radę. A brat, jeśli mu sądzone, i tak sam powróci. Lecz średni brat niczym nie dał się przekonać. Przyszło matce i jego szykować do drogi. Wędruje średni syn, po zielonych łąkach przez gęste lasy kroczy. Idzie, patrzy. Stada wron latają po niebie, myśli.
Z pewnością gdzieś tutaj car kruków swój pałac mieć musi, a dookoła las nieprzebyty. Zgłodniał średni syn, siadł pod krzaczkiem, wyjął z sakwy placek, cebulę i jeść zaczął. Nagle zjawiła się przed nim stara, kulawa wrona i dalej, że prosić, by rzucił jej swego jadła, choć okruszynę. Twój car zabrał nasze woły, niechże i ciebie nakarmi. Średni syn odrzekł. Posadź mnie więc na ramieniu, bym nie zaginęła w lesie. Jestem kulawa i głodna. Niech cię twój car na rękach nosi, odparł chłopak. Wrona podskoczyła, machnęła skrzydłami i odleciała. Średni syn ze zdziwieniem popatrzył w ślad za nią, podniósł się z ziemi i ruszył w drogę. Lecz ni polany srebrnolitej, ni cara kruków nie odnalazł. Zabłądził w lesie, wyjść nie potrafi. Czekają, wypatrują swych synów rodzice i nie mogą się doczekać. Najmłodszy syn rzecze tedy do matki. I mnie, mamusiu, sakwę naszykuj. Może uda mi się odnaleźć braci, może zapłatę od cara kruków przywiozę. Zapłakała biedna kobieta. Odradza podróż synowi, jak umie. Na próżno. I on puścił się w drogę. Szedł, szedł najmłodszy z synów po górach, po łąkach, przez lasy przepaściste. Wreszcie głodny się poczuł. Siadł pod tym samym krzaczkiem, gdzie siedzieli przed nim jego bracia. Jeść zaczął. Nie zdążył przełknąć nawet jednego kęsa, gdy zjawiła się przed nim kulawa wrona. Skacze na jednej nodze, prosi. Daj i mnie okruszek. Najmłodszy syn odkroił sporą skibkę i oddał wronie. Naści jedz, biedaczko. Starczy dla nas obojga. Smutno jeść w samotności. A dasz i cebuli? Pyta wrona. Dlaczego nie? Z przyjemnością, jeśli tylko zechcesz. Pojadła wrona placka, pojadła i cebuli. Podziękowała chłopcu i pyta. Powiedz, jak się tu znalazłeś? Czy wiesz, że stąd jeszcze nikt żywy nie wyszedł? Muszę odszukać srebrnolitą polanę, odrzekł najmłodszy z synów. Stoi na niej pałac srebrnolity, w którym car kruków mieszka. Pewnie są tam i moi bracia. Posadź mnie na ramieniu. Sama nie mogę ustać na nogach, a i skrzydła mam słabowite. Wrona prosi. Czemu nie? Nigdy jeszcze wron na ramieniu nie nosiłem.
Uśmiechnął się chłopak i zabrał wronę ze sobą. Idą. A wrona drogę podpowiada. Idź w prawo, idź w lewo, idź prosto. Szli tak 2 dni i 2 noce. Przeszli jeden las, nieprzebyty. Przeszli drugi. Nagle w oddali coś zajaśniało. Wkrótce znaleźli się na rozległej polanie. Lecz cóż to była za polana? Trawa i kwiaty, i nawet kamienie. Wszystko z litego srebra. Na środku polany skała urwista stoi, a na samym jej wierzchołku pałac niewysłowionej piękności. Najmłodszy z synów stanął jak wryty. Nawet we śnie czegoś takiego nigdy nie widział. Chłopak i wrona usiedli na skraju polany, zjedli do ostatniej okruszynki wszystko, co w sakwie zostało. Rzecze kulawa wrona. Tam na skale stoi pałac mojego cara. Teraz sam sobie poradzisz, ale za to, że okazałeś mi miłosierdzie, dam ci jedną radę. Kiedy car kruków będzie cię pytać, z jakiej zapłaty chcesz za woły, nie proś o nic, lecz zażądaj jedynie tego, co wsuwa pod swoją głowę, kiedy spać się kładzie. I wrona zniknęła. Wypowiedziawszy te słowa, wdrapał się najmłodszy syn na skałę. Tam pojmała go straż i przyprowadziła prosto do srebrnego tronu, na którym car kruków zasiadł. Jak tu trafiłeś? Dobrze ludzie mi pomogli, odrzekł chłopak, nie chcąc zdradzić kulawej wrony. No tak. Skoro potrafiłeś mnie odnaleźć, muszę swego słowa dotrzymać. Obejrzyj sobie moje komnaty. Dostaniesz to, co podobać ci się będzie najbardziej. 3 dni i 3 noce chodził syn biedaka po carskich komnatach. Lecz i 10. części pałacu nie zobaczył. Przychodzi więc do cara kruków i rzecze. Masz, carze, cudowne komnaty. Podobało mi się w nich prawie wszystko. Lecz cóż ja bym robił z takim bogactwem? Daj mi lepiej to, co wsuwasz sobie pod głowę, kiedy spać się kładziesz. Rozsierdził się car kruków. Skąd ten dzieciuch może o tym wiedzieć? To sprawka którejś z wron, nie inaczej. I w gniewie rozkazał ściąć głowy wszystkim wronom, które towarzyszyły chłopcu w wędrówce do pałacu.
Namawia, przekonuje car syna biedaka, by zmienił swoje życzenie. Dam ci woły i tyle złota, ile zdołasz udźwignąć. Nie. Daj mi tylko to, co wsuwasz pod głowę, kiedy spać się kładziesz. Chcesz, zabierz wszystko, co jest w moich komnatach. Lecz chłopak twardo obstawał przy swoim. Co miał robić car kruków? Wyjął spod poduszki maleńki młynek, jakim zwykle miele się kawę, i oddał chłopcu. A potem gniewnie zakrzyknął. Masz czego chciałeś. Zabieraj się stąd ino żywo, żebym cię nie musiał zadziobać. Wziął najmłodszy z synów młynek do sakwy, go schował i puścił się biegiem jak najdalej od kruczego carstwa. Zatrzymał się dopiero wtedy, gdy do nieprzebytego lasu dotarł. Usiadł, by odpocząć. Położył młynek przed sobą. Szuka, czy nie znajdzie się w sakwie choć odrobina chleba. Lecz sakwa była pusta. Głupią radę dała mi kulawa wrona, pomyślał chłopak. Na co mi ten młynek? Lepiej bym zrobił, gdybym wziął złota lub chociaż trochę jedzenia. A tak umrę z głodu i do domu nie wrócę. Gdy tak biadolił, przypomniał sobie, że car kruków gotów był oddać za młynek wszystkie swoje bogactwa. Obejrzał młynek uważnie. Z wyglądu młynek jak młynek. Gdyby tak przede mną zjawił się stół podobny do tego, który widziałem w pałacu cara kruków, pełen jadła i trunków, pomyślał najmłodszy z synów i niechcący pokręcił korbką młynka. W tejże chwili zjawił się przed nim stół bogato przybrany i zastawiony wszelkimi smakołykami. Patrzcie no, co mój młynek potrafi, zdziwił się i uradował chłopiec. Lecz radość prędko zamieniła się w smutek. Ja tu sobie będę dogadzać, a matka i ojciec, bracia i siostry siedzą w domu o głodzie i chłodzie. Drugi raz pokręcił korbką młynka i rzecze: niech zjawią się tutaj razem moi bracia i siostry i ojciec z matką. Ledwo zdążył dopowiedzieć, a już za stołem znalazła się cała jego rodzina. Matka i ojciec, siostry i bracia. Wszyscy zabrali się do jedzenia, a dotąd nie wstawali od stołu, dopóki wszystkiego nie zjedli. Potem wrócili szczęśliwie do domu i żyli w dostatku i radości. Czego tylko zapragną, młynek im zaraz namiele. Chcecie wierzyć, wierzcie. Nie chcecie, nie wierzcie. Najlepiej będzie, jeśli odwiedzicie ich kiedyś i zapytacie. Jeśli taka będzie ich wola, sami o wszystkim opowiedzą.
Czytała dla Was Aleksandra. Proszę uprzejmie, jak widzicie, książki można zabrać wszędzie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy.